W jednym z pomniejszych miast perskich mieszkali dwaj bracia. Starszy nazywał się Kasim, a młodszy Ali Baba. Ojciec, umierając, zostawił im w spadku niewielki szmat ziemi do równego podziału. Każdy z braci swoją część otrzymał i na niej osiadł, aby ziemię uprawiać i na kawałek chleba żmudnie w pocie czoła pracować. Obydwaj żyli w ubóstwie i wspomagali się nawzajem, ale niedługo trwała miłość pomiędzy braćmi. Odmienny bowiem mieli charakter i różne dusze. Kasim był zły, pochmurny, zawistny i na dukaty łakomy. Ali Baba zaś był łagodny, wesoły, nikomu bogactw nie zazdrościł i nie pragnął złota. Kasim narzekał na los, na ludzi i na swoje ubóstwo. Ali Baba zaś na los nie narzekał, ludzi kochał i nie wstydził się swego ubóstwa. Kasim pomalował swoją chałupę na czarno i rzekł do Ali Baby. Życie jest czarne, los jest czarny i dusze ludzkie są czarne. Więc niechże moja chałupa będzie czarna jak noc. Ali Baba zaś swoją chałupę pięknie i jasno pobielił i rzekł do Kasima. Życie jest białe, los jest biały i dusze ludzkie są białe, więc niechże i moja chałupa będzie biała jak dzień o świcie. I każdy miał taką chałupę, jakiej sam zapragnął. Kiedy Kasim ze swojej czarnej chałupy wychodził do białej chaty swego brata, wzruszał ramionami i mówił z zazdrością. Jakże tu jasno i biało i wesoło. Widocznie Bóg się tobą bardziej niż mną opiekuje. O mnie zupełnie zapomniał. Smutno mi na świecie i czarno, i markotnie. Na to Ali Baba odpowiadał. Nie składaj winy na Boga, bo to nie Jego, lecz twoja własna wina. Bóg ci nie kazał chałupy na czarno malować i smucić się w jej wnętrzu. Przemaluj ją na biało, a zobaczysz, jak się oczy twoje rozweselą. Ale Kasim nie usłuchał rady młodszego brata i nadal mieszkał w czarnej chałupie.